Cześć, chciałem się podzielić z wami kilkoma informacjami, m.in. o systematyczności pojawiania się filmików na kanale. Będą one się pojawiać przynajmniej raz na tydzień, przynajmniej jeden odcinek z World of Warcraft jakikolwiek. Następnie będą serie z innych gier. Mam w planach coś nagrać z Dota 2 oraz Diablo 3, ale to zobaczymy. Chcę się głównie trzymać jednej gry. Akurat w tle możecie zobaczyć, jak grałem swoją drugą postacią, głównie po to, żeby zdobyć broń na transmog, ale też żeby nią pograć osobno. Nie chciałem robić osobnej serii, gdyż uważam, że jedna wystarczy i powinienem się na niej głównie teraz skupić. Na niej też będę odbierał te bronie na transmog, ale jak ktoś jest ciekawy, to trzeba tylko się zalogować na postaci z Hordy lub Alianta, żeby zdobyć dwie bronie, które też zobaczycie teraz na ekranie. Nie chcę przedłużać, gdyż gardło mnie trochę boli. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia kolejnym razem. Do koniec.
Ain't no more waiting up. Oh, now we staying up. Ain't no more waiting up. No more. No. Ain't no more waiting up. Oh, now we staying up. Ain't no more waiting up. No more. Yeah. Highlight rail, we got that highlight feel. We taking trips all around without no highlight deals. We taking shots at the bar. Toast up, celebrate, finesse the Jaeger bomb. Having fun just to feel great. We talk, we chill, have fun all day. We laugh, we smile, show love all day. Hold hands, one team, arms up, celebrate, have faith, believe.